Siema, siema. Witam Was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jest odcinek, bo 2 dni nie było. Zachęcam do oglądania. Taki luźny sobie vlog w taką piękną deszczową pogodę. Więc zapraszam i miłego oglądania. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, czy też komentowaniu oraz ewentualnie opiniach. Do zobaczenia. Tak jak mówiłem, dziś pogoda katastrofa. Jednym słowem katastrofa. Kury zdecydowanie wybierają wewnątrz. Oczywiście nie wszystkie. Będzie piękna mieszanka jajek w tym roku, znaczy w tym dzisiejszym dniu. Kury będą się oczywiście mniej niosły. Pamiętajcie, niestety pogoda ma na nie wpływ. Choć jak widzicie, niektórym brzdącom to kompletnie nie przeszkadza, że pada jakikolwiek deszcz. Ale mówmy szczerze, to wychowała natura. One przebywały z kwoką i w tym wypadku jest to prawie normalne. Bojlerów nie wypuszczam, bo one nie kumają za bardzo czaszy, że deszcz to się chowa. Więc one siedzą w kurniku. Tu mamy mamusię Brahmę. Nadal oddzieloną, ale to ze względu, że wczoraj próbowałem połączyć jedną, znaczy połączyłem ostatecznie. Niestety źle się to skończyło. Niestety, jakby to powiedzieć, jeden maluszek został mimo wszystko, gdzie wcześniej był akceptowany, no zrobione z niego niestety przemiał. A tak naprawdę zrobiła to kura, nie kwoka, tylko kura. Więc no niestety jedna mamusia została bez dzieci, bo jej dzieci zostały oddane pod opiekę Silki. Tu mamy brzdące. O, nawet jeden brzdąc jest tam. Też już są bardziej odważne, już wychodzą. Zostały tylko dwa maluszki, że tak powiem, w ekipie. Reszta już ma praktycznie nowy dom. Czekamy, aż się odchowają. Ojejku, piękną pogodę sobie wybrałem. Moment na nagrywanie filmu, czyli deszcz. Poświęcam się dla was. Tu jak widzimy, papugaje szaleją. Korzystają z pogody. Są wszystkie krótkie namierzenie. O, tu mamy tą kwokę z tymi dwoma maluchami. Ona jest taka, że akurat ona ich pilnuje bardzo mocno, więc tu nie ma opcji, żeby im coś się stało. A tej kwoki maluch niestety zginął. A dwa pozostałe no, trafiły pod opiekę Kochanej zastępczej mamusi Silki. I tak naprawdę to jest dowód na to, że każda kwoka jest całkowicie inna, bo tu mamy na przykład przykład, jeżeli chodzi o kwokę feniksową. Swoje własne dzieci niestety skrzywdziła, ale wczoraj przypadkiem kilka maluchów Orpingtonów dostało się do niej i wyobraźcie sobie, że zaczęła je wodzić. Ja oczywiście je odebrałem, no ale była taka sytuacja, że zaczęła je wodzić, więc swoich nie, a inne tak. O, widzicie, minusy białego Feniksa. Błotko w jednym miejscu już wygląda jak wygląda, ale ważne, że ma się dobrze. Tu mamy całą familię. Jak widzicie, ja sobie tu wejdę, choć tu będzie chyba mnie słabo słychać. <clears throat> Maluchy mają się bardzo dobrze, nic nie ubyło. Tutaj mi właśnie w jednym miejscu cieknie. Muszę tej wody się tu pozbyć. Poleciała? Poleciała. W jednym miejscu mi woda stoi właśnie i jakby to powiedzieć, niestety kapie, ale one zaraz w sumie schowają się z nimi. Tylko że ja właśnie im niedawno jedzonko dałem, więc skorzystały z usługi jedzenia i przybyły na jedzonko. I faktycznie mi tak trochę deskę jednak przeszkadza. Bo tu mam deskę położoną, jak były te wiatry, żeby mi dachu nie porwało. Więc tu ją można zobaczyć, więc dlatego. Ale jest dobrze. W jednym miejscu kapie, niech se kapie. One i tak było. Się chowają. Tu jest jednak natura i one się rządzą swoimi prawami. Właśnie, ze względu, ale już jest dobra wiadomość. Po wakacjach tak będzie stał, bo w końcu czas jakby nieprzyjemny dla gastronomii w Niemczech upływa. 23 ruszam do pracy, znaczy kilka dni wcześniej, wiadomo. Od 23 będą mogli konsumować goście, co się wiąże dla mnie, że będą dodatkowa kasa, jak to się mówi, napiwki pójdą na swoje miejsce. Więc budowa będzie wykorzystana. Ale takie ważniejsze sprawa. W związku z tym, że ja niestety wracam, no niestety wracam do pracy. Odcinki nie będą się pojawiały, moi drodzy, raczej co 2 dni, tylko na pewno raz w tygodniu, a na ile czas więcej pozwoli, to będzie ich więcej. No niestety, coś za coś. Moja praca akurat to jest zazwyczaj 12 godzin, około 10-12 godzin w ciągu dnia, więc no wybaczcie, nie da rady. W szczególności, że te wariactwo będzie czekało. Silka, moja wodna silka. Tak jak wiecie, u mnie silki nie ma to, że jest deszcz i one mają się chować. One od początku ja je mam, siedzą i lubią deszcz, nic im nie jest, więc niech sobie będą. A jak później jest mały katarek, to jest katarek, one mają się uodpornić. Jak widzicie, młodzież tutaj siedzi. Tam o, w krzokach korzystają.
Szałaput, no tu ty też. Ty za tą plandekę to nie dosyć, że w łeb dostaniesz, bo naświntuszyłeś dnia niej, to jeszcze nie powiem, za co powinieneś dostać w łeb, za swoją agresję. A tak, a mamusia Silka jest tu. Powiem wam, to jest przykład kwoki, która ma absolutnie gdzieś, kogo są to dzieci. Każde dzieci się dla niej liczą. Tu pragnę dodać, że jej dziecko, które się wykluło pod nią, jest tylko jedno. Resztę dzieci jest nie jej. To jest wszystko podrzutki, które zostały zebrane od innych kwoki i tym podobne. A mamusia wychowuje je bardzo dobrze, bardzo je lubi. Nie ma problemu absolutnie z żadnego wychowywania nie swoich dzieci. Przyjmuje każde jedno, bez względu na to, kim jest i w jakim chyba wieku też podejrzewam, żeby nie było problemu. No tu są maluchy oczywiście różnicowane wiekowo, ale nie ma z tym absolutnie żadnego problemu. Panie. O ty diable tasmański. Ej, bo wiesz, co się z tobą skończy? Czekajcie. Poszedł. Idź. Normalnie kogut. Ja nie wiem. I tu macie dowód, że coś, co wychowane było od malutkiego z mojej ręki, tak się zachowuje. Od malutkiego. Siema gąsoły. Co? Wy też. Dorośnijcie już, żeby mógł was w końcu przenieść. Bo po prostu czad z wami. Co 2 dni sprzątanie obowiązkowe. A tu kogo mamy? A tu mamy nasze pupilki. Najmłodsze z inkubatora. Dwa rzuty. Miksów, nie miksów. Brahmy kurki widzę. O, dwie. Szał ciał. Nioseczka. To jest nioska? Nioska. Miks niosek. O, więcej jest brach. O, co się tu stało? Trzy kury. Jaki szok. Nie, chyba ty nie. Ty jesteś kogut chyba. Tam mamy te, o, ajami. Niestety prawdopodobnie kogut. Na pewno jest jeden, a dwa to chyba nie. Kilka orpingtonków. Ceramka. Boże, celebrytka. O, tu widzicie te czarne. To jedno czarne, to większe z jaśniejszym dziobem, to jest moja nioska, żeby nie było. A tu, jeżeli chodzi o właśnie prawdopodobnie Ayami Cemani, to jest kogut i dwie kury. One są przyzwyczajone, tu widzicie, jakby się gniotły, ale one są od początku ze sobą i krzywdy sobie nie robią. Jedzenie też jest po to, są dwa pojemniki, żeby po prostu te jedzenie też było. Każdy miał dostęp do niego. Tak, jeżeli chodzi o gąski, już jest potwierdzona płeć. Sprawdzałem, prawda? Czyli Bolek, Tola i Lola. Jakby to powiedzieć. Tak, no tak jak wiadomo, tu możecie się po wyglądzie bardziej określić, kto kim jest.
Chodźcie. Taś, taś, taś. Po wyglądzie określić. To wiadomo, ten większy to jest gęsior. Nie, tu strasznie. Powiem wam, odkąd one jedzą trawę. Paszy absolutnie mi nie chrumkają i nie za bardzo za nią przepadają. Za płatkami owsianymi też nie. Nie ma mleczyku, co nie? Co za pech. Mleczyk wam trzeba wyciągnąć. Mam jeszcze nazbierane, to im dam później mleczyku. No, mam nadzieję, że już niedługo w swoim czasie dołączą do całej bandy. Już tam, żeby se łaziły. Tylko poczekam po prostu, żeby były większe. Ze względu na bezpieczeństwo kaczora. No i niestety wron i kruków, których tu mało nie jest. Jest to problem. Tu znoszą jajeczka. Ty też znosisz jajeczka, kogucie. Co ty masz? Ja nie wiem, czy wasze karzełki... Przepraszam, karzełki, czubatki też tak mają. On zawsze siedzi z kurą, znosi jajka. Zawsze. O, widać mokre kurki. Dostały jedzenie. Tu mamy już połączone stada. One są drugi dzień dopiero połączone, więc nie ma co się przejmować. Już jest spokój. Mogło być gorzej. <laughs> Jest spokój, ale to jest też strefa towarzystwa, jak ja to mówię, bezpiecznego. Czyli są tu, jakby to powiedzieć, rasy kur, które nie są aż takie agresywne, czyli Orpington i spółka. Orpington niedługo też już w ogóle będę musiał go chyba przenieść do niosek, żeby dały odpocząć kurom. Żeby był po prostu święty spokój, bo to, co on odwala, to jest... Znaczy rozumiem, to jest rzecz normalna, ale niestety trochę kurki niszczy, a to nie jest fajna sprawa. No popatrzcie na to. Kurczaki. Jejku, ty filat, nie! Nie ma to jak stara kura. To jest stara kura, moi drodzy. 2019 <laughs> roku. Łazimy. Wy szczury jedne. Łazić! O, idźcie tu. A kto tam jest? A ty jajka tam znosisz. Ludzie! One zaraz pójdą do brak czy czegokolwiek. Więc moi drodzy, pogoda nie rozpieszcza. Wiem, że w Polsce jeszcze są upały, u nas ich nie ma. Trzydniowe upały były i minęły. Teraz czas dla ogródki, czyli podlewanie, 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 lejemy wodę, lejemy wodę. Więc woda się leje dla ogrodników i no w sumie dla mnie też, bo i szpinak i to wszystko rośnie. Jest to jak najbardziej w porządku. No ale dla kur już niekoniecznie. Chyba że mamy kaczki, to jak najbardziej, ale dla kur takie coś się nie spisuje. Dla mnie samego, o, też nie. Więc niestety deszcze mają być absolutnie przez cały tydzień, więc jest nieciekawie. Naprawdę jest nieciekawie. Co w ogóle możecie zobaczyć? Tutaj Patrzcie. Brahmy, widzicie to? Kto tu stoi? Dwa koguty brahmy i cała banda. Ja tego małego chcę przepchać. On się zaraz schowa. Schowa na pewno wyczai bazę. W szczególności, że nie lubi mojego towarzystwa. Więc pochowają się. No niestety, to jest natura. Niech siebie rządzą. Zawsze chodziły kurczaki takie po deszczu, nic im się nie działo, więc teraz im też się nie stanie. W szczególności, że wejdą do suchego kurnika, do swojej rodzinki. Będzie pięknie. Więc ino to nam zostało. Dobra, hashtag co? Deszcz. Dajcie znać, jak tam u was, jak tam u was pogoda, jak to wygląda. No u mnie kolorowo nie jest. Ja uciekam, że tak powiem, leniuchować w ostatnie dni wolnego, w szczególności, że dzisiaj w Niemczech święto. Jakby nasze święto, jakby to pojąć, bo to jest dzień chłopa, rolnika, gospodarza, więc święto wolne. No miał być grilla, <laughs> ale co, podziękuję, grilla nie będzie. Patrzcie, ona była i wyszła z powrotem, co za głupia klępa. No ale cóż, nic z tym nie zrobimy same. Mają otwarte, bo głównie mi też chodzi, że jakby coś niech się rozbijają na dwa kurniki, ale po prostu jak chcą, to wychodzą, w szczególności, że jak przystaje, to one idą faktycznie szybko korzystać z dworu. Dobra, ja się żegnam, spadam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.